Ósmego lipca. Dom Boży, który jest Kościołem Boga żywego. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział trzeci, werset piętnasty. Kościół Pana, jedyny, który właściwie może być nazwany eklezja, czyli Kościołem, jest tak nieznaczny, tak pozbawiony ostentacji i stosunkowo tak biedny w bogactwa tego świata, że nie jest dostrzegany ani dostrzegalny ze światowego punktu widzenia. Nie jest on ani utworzony, ani kierowany przez człowieka. Imiona jego członków nie są też zapisane na ziemi, lecz w niebie. Jego głową i biskupem jest Pan, jego prawem jest jego słowo. Ma on jednego Pana, jedną wiarę, jeden chrzest. Zbudowany jest na świadectwach świętych apostołów i proroków, a jego głównym kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. Słowo Kościół w języku greckim wskazuje na dobrany charakter ludu Bożego. Jest on istotnie powołany, ponieważ odłączony jest przez Pana od królestwa ciemności i panowania szatana, a przyprowadzony do królestwa drogiego Syna Bożego i pod jego panowanie. Filarem podtrzymującym ten Kościół i fundamentem, na którym jest zbudowany, jest Jezus Chrystus, jego Pan. Założony na tej skale, Kościół będzie trwał wiecznie. Pytania. Jakie były w tym tygodniu doświadczenia odnoszące się do Kościoła? Jak one na mnie wpłynęły? Jakie były wyniki?
Równoległe cytaty. ósmego lipca. Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty drugi, werset dwunasty. Twoich synów nazwą ludem świętym, odkupionymi Pana, a ciebie nazwą poszukiwaną, miastem nieopuszczonym. Ewangelia Mateusza, rozdział piętnasty, werset trzynasty. A on odpowiedział: każda roślina, której nie zasadził mój Ojciec Niebieski, będzie wykorzeniona. Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty, werset osiemnasty. Ja ci też mówię, że ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekła go nie przemogą.
List do Żydów, rozdział dwunasty, werset dwudziesty trzeci. Na powszechne zebranie, do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga, sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi. List do Efezjan, rozdział pierwszy, werset dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. I wszystko poddał pod jego stopy, a jego samego dał jako głowę ponad wszystkimi Kościołowi, który jest jego ciałem i pełnią tego, który wszystko we wszystkich napełnia. List do Efezjan, rozdział drugi, wersety od dwudziestego do dwudziestego drugiego. Zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus, na którym cała budowla razem zespolona rośnie w świętą świątynię w Panu, na którym i wy razem się budujecie, aby być mieszkaniem Boga przez Ducha. List do Efezjan, rozdział piąty, wersety od dwudziestego trzeciego do trzydziestego drugiego. Bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. Jest On też Zbawicielem ciała. Jak więc Kościół poddany jest Chrystusowi, tak też żony swoim mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie swoje żony, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą przez słowo, by stawić przed sobą Kościół chwalebny, nie mający skazy ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, lecz żeby był święty i nienaganny. Tak też mężowie powinni miłować swoje żony jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. Nikt bowiem nigdy nie miał w nienawiści swego ciała, ale je żywi i pielęgnuje, jak i Pan Kościół. Gdyż jesteśmy członkami Jego ciała, z ciała Jego i z kości Jego. Dlatego opuści człowiek swego ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, lecz ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do ósmego. Ja jestem prawdziwą winoroślą, a mój Ojciec jest winogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc.
Wy już jesteście czyści z powodu słów, które do was mówiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl nie może wydawać owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie zrobić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony precz, jak latorośl i uschnie. Takie się zbiera i wrzuca do ognia i płoną. Jeśli będziecie trwać we mnie i moje słowa będą trwać w was, proście o cokolwiek chcecie, a spełni się wam. W tym będzie uwielbiony mój Ojciec, że wy wydacie obfity owoc i będziecie moimi uczniami. List do Rzymian, rozdział dwunasty, werset czwarty i piąty. Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, ale nie wszystkie członki wykonują tę samą czynność, tak my, chociaż liczni, jesteśmy jednym ciałem w Chrystusie, ale z osobna jesteśmy członkami jedni drugich. Pierwszy list do Koryntian, rozdział trzeci, werset dziewiąty. Jesteśmy bowiem współpracownikami Bożymi. Wy jesteście Bożą rolą i Bożą budowlą. Pierwszy list do Koryntian, rozdział dwunasty, wersety od dwunastego do dwudziestego ósmego. Jak bowiem ciało jest jedno, a członków ma wiele i wszystkie członki jednego ciała, choć jest ich wiele, są jednym ciałem, taki Chrystus. Bo wszyscy przez jednego ducha zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało. Czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni. I wszyscy zostaliśmy napojeni w jednego ducha. Ciało bowiem nie jest jednym członkiem, ale wieloma. Gdyby noga powiedziała: ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? A gdyby ucho powiedziało: ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? Gdyby całe ciało było okiem, gdzież byłby słuch? A gdyby całe było słuchem, gdzież powonienie? Lecz Bóg umieścił członki w ciele, każdy z nich tak jak chciał.
Gdyby wszystkie były jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? Tymczasem wiele jest członków, lecz jedno ciało. Nie może więc oko powiedzieć ręce: nie potrzebuję ciebie, albo głowa nogom: nie potrzebuję was. Przeciwnie, o wiele bardziej potrzebne są te członki ciała, które wydają się najsłabsze. A te, które uważamy za mało godne szacunku, tym większym otaczamy szacunkiem. A nasze wstydliwe członki otrzymują większe poszanowanie. Natomiast nasze przyzwoite członki tego nie potrzebują. Lecz Bóg tak ukształtował ciało, że dał członkowi, któremu brakuje czci, więcej szacunku. Aby nie było podziału w ciele, ale żeby członki jednakowo troszczyły się o siebie nawzajem. Tak więc, jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki. A jeśli jeden członek doznaje czci, radują się z nim wszystkie członki. Wy zaś jesteście ciałem Chrystusa, a z osobna członkami. A Bóg ustanowił niektórych w Kościele najpierw jako apostołów, potem proroków, po trzecie nauczycieli, potem cudotwórców, potem dary uzdrawiania, niesienia pomocy, rządzenia, różne języki. Drugi list do Koryntian, rozdział szósty, werset szesnasty. A co za porozumienie między świątynią Boga a bożkami? Wy bowiem jesteście świątynią Boga żywego, tak jak mówi Bóg. Będę w nich mieszkał i będę się przechadzał w nich i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. List do Żydów, rozdział trzeci, werset szósty. Lecz Chrystus jako Syn panuje nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli tylko ufność i chwalebną nadzieję aż do końca niewzruszenie zachowamy. Objawienie, dwudziesty pierwszy rozdział, werset drugi. A ja, Jan, zobaczyłem święte miasto, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak oblubienica przyozdobiona dla swego męża. Objawienie, dwudziesty pierwszy rozdział, werset dziewiąty i dziesiąty. I przyszedł do mnie jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz napełnionych siedmioma ostatecznymi plagami. I odezwał się do mnie, mówiąc: chodź tutaj, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I przeniósł mnie w duchu na górę wielką i wysoką. I pokazał mi wielkie miasto, święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga.
Siedem. Kościół prawdziwy. Część pierwsza. Raz w dzień świąteczny o świcie zbłądziłem. O pomoc pielgrzyma pewnego prosiłem. Powiedz, pytałem, przez jakie iść niwy, by znaleźć ten jeden kościół prawdziwy? On odrzekł, świat cały przeszukasz dokoła, a nigdzie nie znajdziesz takiego kościoła. Ten bluszcz, co po murach opactwa się wije, to pozór, fałsz on największy tam kryje. Bojąc się, czy mnie mój pielgrzym nie zwodzi, krzyknąłem. Tłum ludzi tam przecież wchodzi. Gdy prawdziwego, rzekł, szukasz kościoła, nie tłumów szukaj, lecz garstki zgoła. Wokół chrzcielnicy moc ludzi się tłoczy, znak krzyża czynią i wznoszą swe oczy. Krzyż ten tak lekki, mój pielgrzym zawołał, brwi marszcząc każdy go strząsnąć zdoła. To nie krzyż Zbawcy, Chrystusa Pana, na którym zawisł, by umrzeć za nas. Wchodzimy, drzwi stały otworem od rana, widzimy ludzi, są na kolanach. Promienie słoneczne blask świec przyćmiły, jakby je panny głupie zgasiły. Figury świętych tak jasne, tak białe, jak w oczach Boga ich szaty wspaniałe. Witraże ślą na dół promienie nadobne, drabinie ze snu Jakuba podobne. Mój pielgrzym powiódł wzrokiem dokoła i czoło marszcząc z naganą zawołał. Bóg wyrzekł słowa, zna je oświecony, nie mieszkam w świątyniach przez ludzi zrobionych. Część druga. Szliśmy wśród paproci, wśród drzew mokrych od rosy, przemokło nam odzienie i przemokły włosy. Do jakiegoś kościoła nas drogi przywiodły, z krzyżem na kopule, nie rzymskiej był modły. Przetarliśmy szyby zdobne w pajęczyny i modły ujrzeliśmy wznoszone w świątyni. Czyż jest wdzięczniejsza, zapytał niewinnie, słana z klęczników modlitwa od innej? Czy wodą z misy tej pokropienie grzechów choć małych da odpuszczenie? Czy język znający smak chleba i wina prawdziwszy od innych? Głos słyszę pielgrzyma. I wtedy właśnie na gałązce klonu usiadły dwie wilgi, dobyły swych tonów, a złoto poniżej ich gardziołek wdzięcznych rozlało się rzeką dźwięków stutysięcznych.
Psalm zaś odbijał się echem z kościoła, falował, wibrując na zewnątrz dokoła. Chóry te, rzekłem, w harmonii trwają, obydwa Panu chwałę oddają. Ptaki, rzekł pielgrzym, tę pieśń śpiewają, iż nuty grzechu i zła nie znają. Hymn zaś z kościoła to coś innego, jest pieśnią winy i grzechu ludzkiego. Umilkły wilgi, umilkły organy i przy mównicy duchowny stanął. Pielgrzym mi zaraz szepnął do ucha: chodźmy, nie warto nam tego słuchać. Błędów nie widzę, rzekłem w kazaniu. O śmierci uczy, o zmartwychwstaniu. Obie nauki prawdziwe, zdrowe, choć przyznać trzeba wcale nie nowe. Rzekł pielgrzym, walczy z wiatrakami, ze złem, co żywe było przed wiekami, lecz fras woalką zasłania nam oczy, by grzechu nie widzieć, co dzisiaj świat toczy. Wracaliśmy ludzkie mijając grobowce, wrzosem porosłe, różą, jałowcem. W kamieniach wyryte widziałem imiona i śmierci rodzaj, jaką kto skonał. W grobach leżały męczonych kości, których kołem łamano niegdyś bez litości, których palono dla świadectwa Pana, z których garstka popiołu została zebrana. A śmierć ich teraz pobudza, porusza i do wysiłków, do służby zmusza. Kiedyśmy obok tych mogił chodzili, rzekł pielgrzym, ci upragnioną koronę zdobyli, lecz stracić ją może, patrząc w wiek ponury, kto na stosie jej szuka, na kole tortury. Stos i koło pył przykrył i ciężki, i stary, Bóg na życie dziś patrzy, doń przykłada miary. Część trzecia. Minęliśmy smukłe, wysokie topole, co cień długi kładły na łąkę, na pole. Dom spotkań się zjawił przed oczy naszymi, zniszczony jesieni deszczem i mrozem zimy. Ludzie w nim prości i czyści, zrzeszeni mniemali, że oni i nikt poza nimi. Nie zakłócali też ciszy sami, ni modły głośnymi, ani pieśniami. Każdy całując palec ów Boży, myślał, że Bożej łaski przysporzy.
Czy Kościół prawdziwy? Spytałem wreszcie. To sekta tylko. Sektom nie wierzcie, które w swej pysze drzwi zamknąć są w stanie przed Tobą, świętymi, a nawet przed Panem. Pismo nam mówi, że nieba bramy tak we dnie, jak w nocy otwarte mamy. Czyż, aby dostać się można do nieba, kościoła lub sekty klucz nosić potrzeba? Część czwarta. W dal wiódł nas gościniec, biegnący przed nami ku wiązu arkadom ponad głowami. Wtem kościół dojrzałem, wyglądał wspaniale, jak śnieg był biały z iglicą na skale. Tam, gdzie przez morze rzuceni pielgrzymi schronienie znaleźli przed wieki dawnymi. Bez słowa zzułem moje sandały, na świętej ziemi me nogi stały i okrzyk wzniosłem. Wreszcie ujrzałem kościół, którego od dawna szukałem. Lecz pielgrzym mruknął: nie bądź dziecinny, wszak nie jest on lepszy ni gorszy od innych. Część piąta. Szliśmy kościoły mijając z daleka bliżej natury ciekawej dla człeka. Wiewiórki przybiegły, by nas zobaczyć. Bóg słodkim tchnieniem las przykryć raczył. W wątpliwość wszelkie wierzenia podałem. Gdzie fałsz, gdzie prawda uparcie szukałem. Najpierw spytałem o Augustyna. Czy błędy głosił? Tu słowa pielgrzyma. Czy może człowiek objąć swym wzrokiem niebo rozległe, niebo wysokie? Obszar, odrzekłem, zbyt wielki się zdaje, lecz prawdy większy, pielgrzym dodaje. I choć Augustyn padł na kolana, ujrzał, jak mała cząstka mu znana. Choć Luter szukał sercem swym całym, część tylko uchwycił jej mocy i chwały. Choć Kalwin otworzył swą duszę szeroko, nie objął całości, nie wniknął głęboko. Lecz trójka owa i jej podobni, co ja widziałem, widzieć nie mogli. Gdy mówił, zachwyt ogarnął mą duszę, mówiącą zawsze, ja poznać muszę. Na święte pielgrzyma spojrzałem oblicze, Kim jesteś? Powiedz. Nie mówię, lecz krzyczę. Wspaniałość jednak tej chwili nadana sprawiła, żem poznał, iż jest to twarz Pana. Strach mnie ogarnął, bo grzeszny byłem. W kurzu klęknąłem i tak się modliłem. O Chryste, Panie, pomóż, gdy wołam, do prawdziwego zaprowadź Kościoła. On odrzekł, a człowiek tak mówić nie zdoła. Nikt znaleźć nie może takiego Kościoła. Odtąd, gdy szukasz, Kościoła nie szukaj, lecz jego głowy i tak nauczaj. Potem już zniknął sprzed moich oczu, mnie światłem prawdy swojej otoczył.